Cześć! Jest piękny letni poranek. Za chwilę przespacerujemy się po warszawskim zoo. Pewnie zastanawiacie się, co my tutaj robimy. Chodźcie.
Idziemy właśnie na spotkanie z najszybszym zwierzęciem lądowym, które od lat nam imponuje. Czy wiecie, jakie to zwierzę?
Surykatka?
Byłeś blisko, ale są szybsi.
Gdy dowiedzieliśmy się o przyjściu na świat czterech gepardów w warszawskim zoo, od razu postanowiliśmy objąć naszą opieką całą gromadkę.
Gepard symbolizuje dynamikę, szybkość i skuteczność. Chcemy być dynamiczni i szybko rosnąć, a tempo wzrostu 33% nazywamy w Integrity tempem geparda.
Kiedy gepardy dołączyły do naszej rodziny, postanowiliśmy je nieco oswoić, nadając im imiona.
Poznajcie Klaudynę, Sajberę, Sekurę, Sasankę.
Teraz już wiecie, o co nam chodzi z gepardem. Koniecznie zobaczcie naszą gromadkę w warszawskim zoo.